Cześć! W dzisiejszym filmie porozmawiamy o frezarkach do domu. Przybliżę Wam różne rodzaje tych urządzeń, omówię najważniejsze parametry, na które warto zwrócić uwagę przy wyborze oraz podzielę się informacjami na temat cen frezarek dostępnych na rynku. Jeśli zastanawiacie się, która frezarka będzie najlepsza dla Waszych potrzeb, to ten film jest właśnie dla Was. Zapraszam do oglądania. Kiedyś podstawa prac w warsztatach stolarskich i domach była obróbka drewna wykonywana sposobami ręcznymi. Obecnie prace rąk człowieka zastępują różnego rodzaju maszyny, które potrzebują jedynie sprawnej obsługi. Tego rodzaju sprzęty sprawiają, że praca jest szybsza, bezproblemowa i co ważne, bardzo precyzyjna, pozwalającą na uzyskiwanie dobrych jakościowo produktów końcowych. Wśród najpopularniejszych maszyn do obróbki na pewno można wymienić frezarki, które dają możliwość wykonania naprawdę dokładnych prac nad drewnem, ale też NP. Metalem. Duże, profesjonalne frezarki SA wybierane do zakładów stolarskich innych gałęzi przemysłu, jednak nic nie stoi na przeszkodzie, by frezarka posługiwali się także amatorzy i hobbyści w swoich przydomowych garażach czy warsztatach. Dobrze wybrany sprzęt nie będzie trudny w obsłudze i przy nauce pewnych umiejętności będzie mógł stać się nieoceniona pomocą, spełniając funkcję nowoczesnego dłuta, które pozwoli nadać drewnu wybrany kształt. Frezarka do domu umożliwi wykonywanie np. ładnych ozdób czy nawet mebli wraz z nietypowymi kształtami w drewnie. Co to jest frezarka? Frezarka jest rodzajem elektronarzędzia, którego używa się do nieco bardziej zaawansowanej obróbki materiału pozyskiwanego z różnych gatunków drzew, ale czasem też do obróbki metalu. Osoby, które planują wyposażyć swój przydomowy warsztat we frezarkę, chcą zazwyczaj zająć się trochę bardziej poważna praca z drewnem. Do takich zaawansowanych czynności nie będzie zaś nadawać się większość zwykłych narzędzi ciesielskich. Natomiast frezarka pozwoli na obróbkę, która polega na tak zwanym skrawaniu, za pomocą cięcia wysokimi obrotami. Frezarka jest bowiem jednym z rodzajów obrabiarki. Wykorzystuje się ja do obróbki skrawaniem powierzchni płaskich oraz kształtowych, można dzięki niej uzyskiwać takie kształty jak rowki, gwinty i koła zębate. Głównym narzędziem obrobczym, który znalazł swoje zastosowanie we frezarce, jest frez. Jest on wprawiany w ruch obrotowy i dzięki temu frezarka może wykonywać swoje funkcje, czyli frezowanie. To właśnie od frezu, czyli wymiennej części, mocowanej w głowicy, zależy efekt pracy urządzenia. Na rynku znaleźć można różne rodzaje frezów, a ich kształt dopasowuje się do rodzaju wykonywanej pracy. Wtedy, poruszając się ruchem obrotowym, element ten zdejmuje nadmiar materiału i pozostawia na drewnie wybrany kształt. To właśnie frez nadaje wybranemu materiałowi odpowiedni i pożądany wygląd, ponieważ wykonuje rowkowanie, złobienia i ozdobne profile. Jednocześnie z frezem samo urządzenie przesuwa się względem poddawanego obróbce materiału. Obrabiany we frezarce materiał może poruszać się ruchem posuwowym, krzywoliniowym, prostoliniowym.
Natomiast sam posuw może być ręczny albo zmechanizowany. Na rynku obok frezarek konwencjonalnych można znaleźć obecnie frezarki CNC, ZAN, Computerized Numerical Control, które mają wyposażenie elektroniczne i sterowanie numeryczne. Dzieli się je na te zręczna i automatyczna wymiana narzędzi. Wszystkie nowoczesne frezarki mają kompaktowa konstrukcję, co ważne o zamkniętej przestrzeni roboczej, wysoka stabilność oraz dość dużą moc. Warto wiedzieć, że to od rodzaju frezarki zależne jest, czy frez, który skrawa materiał, będzie działał współbieżne czy też przeciwbieżne. W działaniu całego urządzenia zawsze najważniejsza będzie zaś prędkość obrotów, liczona na minutę i właśnie kierunek posuwu. Łatwiej pracuje się na współbieżnej metodzie frezowania, a bezpieczniejsze, a zarazem prostsze w obsłudze, SA modele górnowrzecionowe, o których dokładniej później, ponieważ większe prawdopodobieństwo skaleczenia się w czasie pracy daje wrzeciono umieszczone u dołu. Właśnie z tego powodu frezarki dolnowrzecionowe SA polecane głównie doświadczonym majsterkowiczom. Natomiast najlepiej będzie, kiedy osoby początkujące zdecydują się na używanie lekkich modeli jednoręcznych. Przed rozpoczęciem pracy z frezarka należy zawsze dobrać odpowiedni rodzaj frezu, rozmiar i kształt, w zależności od tego, nad czym chce się pracować i jaki efekt osiągnąć. Do frezów zaś dopasować należy prędkość działania frezarki. Aby praca z tego typu urządzeniem była bezpieczna, trzeba zwrócić uwagę na to, by obrabiany materiał był należycie zaciśnięty do blatu roboczego, a frezy, czyli narzędzia skrawające, zostały właściwie zamontowane. Rodzaje frezarek. Wybór odpowiedniej frezarki może nie być najłatwiejszym zadaniem. Szczególnie dla tych osób, które nie miały wcześniej do czynienia z tego rodzaju urządzeniami. Zanim wiec się ja kupi, warto jest wiedzieć, jakie frezarki dostępne są obecnie na rynku, a dzieli się je na kilka różnych grup, gdzie niekiedy występują pomiędzy nimi dość wyraźne różnice. Pierwsza z nich dzieli je ze względu na budowę i wybrane cechy konstrukcyjne. Wyróżnia się tutaj takie frezarki, jak frezarka wspornikowa to urządzenie z umocowanym na wsporniku stołem. Wyróżnia się dwa rodzaje frezarek wspornikowych, pionowe i poziome, które różnią się od siebie ułożyskowaniem wrzeciona. Pionowe wrzeciono znajduje się w głowicy przesuwnej, a poziomo os wrzeciona ułożyskowana jest w korpusie głównym. Frezarka stołowa jest to sprzęt cechujący się naprawdę dużą dokładnością, dlatego wykorzystuje się go przede wszystkim do prac, które wymagają wysokiego poziomu precyzji. Frezarek stołowych używa się na przykład w przemyśle zegarmistrzowskim i elektronicznym. Natomiast w zakładach rzemieślniczych spotkać można wiertarko-frezarki stołowe. Frezarka lekka posiada ona stosunkowo prosta budowę. Łaczy w sobie cechy frezarek wspornikowych i stołowych, w związku z tym często uznaje się ja za frezarkę uniwersalna. Frezarka bezwspornikowa w tym urządzeniu wrzeciono przesuwa się po prowadnicy w sposób pionowy.
Frezarki te nie powinny interesować amatorów, ponieważ wykorzystuje się w przemyśle ciężkim. Frezarka wzdłużna. Charakterystyczna cecha tego urządzenia jest to, że stoł przesuwa się wyłącznie w kierunku wzdłużnym. Innym, bardzo często stosowanym, podziałem frezarek jest ten dotyczący umiejscowienia wrzeciona. SA to frezarki górnowrzecionowe, w nich wrzeciono umiejscowione jest powyżej blatu stołu. SA to sprzęty bardzo bezpieczne. Dzięki temu mogą ich używać osoby początkujące w obróbce drewna. Sprawdza się one jako frezarki do domu, ale też do niewielkich zakładów NP meblarskich, dzięki czemu SA obecnie najpopularniejszym tego rodzaju sprzętów. Frezarki górnowrzecionowe SA idealne do frezowania krzywizn i krawędzi półek oraz do wykonywania profili narożnych i rowków do połaczyn drewnianych. Mogą one służyć do masowego frezowania zewnętrznego lub wewnętrznego różnorodnych przedmiotów na całej ich powierzchni obwodu. Warto wiedzieć, że do frezowania krawędzi okrągłych przy użyciu takiej frezarki niezbędnym dodatkiem będzie specjalny cyrkiel frezarski, który zapewnia całkowita precyzję pracy. Prowadząc frezarkę po materiale można również wspomóc się łożyskiem oporowym, które gwarantuje większą stabilizację. Natomiast do obrabiania prostych krawędzi pomocna będzie prowadnica równoległa. Frezarki dolnowrzecionowe, tutaj wrzeciono umieszczone jest poniżej linii stołu roboczego. Taka sytuacja utrudnia obsługę urządzenia i jednocześnie sprawia, że nie jest ono tak bezpieczna w obsłudze jak frezarka górnowrzecionowa. Frezarki dolnowrzecionowe sprawdzają się przede wszystkim w profesjonalnych zakładach obróbki drewna, do obsługi przez osoby z wprawa i doświadczeniem, gdzie używane SA na przykład do frezowania profilowego. Używa się ich do tworzenia skomplikowanych elementów oraz artystycznych detali. SA to urządzenia ciężkie i o dużej mocy. Frezarki równowrzecionowe wrzeciono umiejscowione jest równo z linia blatu stołu. Jeśli chodzi o wrzeciona, to frezarki dzieli się jeszcze na jednowrzecionowe, wielowrzecionowe. We frezarkach wykorzystuje się różnego rodzaju wrzeciona. Według fachowców najlepsze SA wrzeciona bezszczotkowe, którymi steruje się przy użyciu falownika z metalowa obudowa albo na łożyskach ceramicznych. Kiedy zaistnieje potrzeba, by do kupowanej frezarki dobrać wrzeciono, to uwagę trzeba zwrócić przede wszystkim na jego moc i maksymalne obroty. Umiejscowienie i liczba wrzecion stanowią jedne z podstawowych czynników rozróżniających frezarki, jednak oprócz tego podziału istnieją jeszcze inne. I tak na przykład ze względu na rodzaj frezowania w drewnie, na rynku wyróżnia się frezarki pełne, niepełne, swobodne. Warto tutaj wspomnieć także o coraz popularniejszych, profesjonalnych narzędziach tego typu, czyli o frezarkach CNC sterowanych numerycznie. Ruchami frezu kieruje w nich program komputerowy, co skutkuje tym, że takie frezarki umożliwiają dokładne i precyzyjne wykonanie każdego detalu. Frezarki CNC SA oczywiście droższe od zwykłych urządzeń, dlatego nie są one dobrym rozwiązaniem dla mniejszych zakładów czy hobbystycznych warsztatów przydomowych. Zapłaci się za nie więcej, a ich precyzyjna praca w takich miejscach nie zawsze będzie potrzebna. O zakupie frezarek CNC powinny natomiast pomyśleć większe zakłady.
Najnowocześniejsze frezarki CNC mają na wyposażeniu elementy takie jak kabina osłaniająca przestrzeń robocza, przekładnie śrubowe, toczne, wrzeciono typu pionowego i poziomowe, pozycjonowanie wrzeciona, podtrzymkę do długich trzpieni, lampę oświetleniowa, instalację chłodzenia narzędzia, osłonę prowadnic. Ich wyposażeniem dodatkowym mogą stać się natomiast karta Ethernet, imadła, sonda do pomiaru przedmiotu albo pomiaru narzędzia, trzpienie i oprawki, elektroniczne kołko ręczne, głowica wytaczarska naprawcza, oprogramowanie. Można do nich wybrać również stół płytowy, stół uchylny, stół obrotowy CNC, a także liniały pomiarowe w trzech osiach. Zastosowanie, czyli gdzie i przy jakich pracach przyda się frezarka? Frezarka to urządzenie, które wykorzystuje się do obróbki różnych materiałów, przede wszystkim drewna i metalu, ale też tworzyw sztucznych, czasem również glazury. Są one bardzo potrzebne przy wycinaniu kształtów, ale też przy zaokrąglaniu i fazowaniu krawędzi. Stosuje się je także w wierceniu przelotowym i nieprzelotowym, rzeźbieniu, a także w kopiowaniu elementów. Co ciekawe, frezarki pojawiają się także w budownictwie, gdzie służą do obróbki betonu i drewna, a także do wykonywania szczelin dylatacyjnych. Frezarki bardziej rozbudowane, przeznaczone dla profesjonalistów, służą najczęściej do obróbki tylko jednego typu materiałów, NP. Wyłącznie drewna. Dzięki temu mogą być naprawdę precyzyjne i lepsze, łatwiejsze w obsłudze. Natomiast TZW. Frezarki dla amatorów, czyli zwykłe i mniej skomplikowane, SA uniwersalne i mogą posłużyć do obróbki różnego rodzaju materiałów. Co dokładnie można STWRZYC przy pomocy frezarki? Te przeznaczone do obróbki drewna mają naprawdę wiele zastosowań, a wszystko zależne jest od wybranego frezu. Można wtedy wyprofilować krawędzie mebli i nadać im pożądany kształt, zwiększając jednocześnie atrakcyjność przedmiotu. O. Stare meble, dodając im całkiem nowego charakteru, po frezowaniu można je też pomalować, obrabiać drewniane listwy i ramy na obrazy. I lustra, tworząc oryginalne dekoracje, obrabiać blaty, dodając im dekoracyjnego szlifu, frezarki pozwalają też na zaokrągłanie brzegów blatu, co zwiększa jego bezpieczeństwo, tworzyć drewniane meble od podstaw, dbając o ich precyzyjne wykończenie, zakańczać fronty frezem krawędziowym, głębokim i wklęsłym, a także przygotowywać otwory pod zawiasy we frontach, nie trzeba wtedy mocować do frontów gałek lub uchwytów, bo na łączeniach elementów drewnianych wycina się odpowiednie wczepy, które połacza deski pod katem prostym. Jeśli zaś chodzi o frezarki CNC, to znajdą one zastosowanie wśród przedstawicieli różnych branż, w różnych gałęziach przemysłu, także W dużych fabrykach i warsztatach mogą być one używane przez stolarzy, a także producentów mebli, schodów, drzwi i okien czy też stelaży pod meble tapicerowane. Sprawdza się one również w agencjach reklamowych do produkcji reklam, to znaczy do wycinania w HPL, PVC, plexi, PP oraz do grawerowania. Frezarki CNC mogą bowiem pracować na materiałach takich jak drewno, sklejka, laminety, OSB, HPL, MDF, PCV, pleksa, plastiki, tworzywa sztuczne, kompozyty, aluminium i stopy metali lekkich. W przypadku dwóch ostatnich niezbędne jest zastosowanie mgiełki olejowej, czyli aktywnej mieszanki powietrza i chłodziwa, dawkuje się ja w minimalnych ilościach na końcówkę frezu albo obrabiany materiał. Jak więc widać, wszystkie tego rodzaju sprzęty, zaczynając od mini frezarek, które są idealne dla amatorów, a kończąc na profesjonalnych frezarkach CNC, gdzie powierzchnia robocza sięga nawet kilku metrów, znajdują swoje zastosowanie w naprawdę wielu miejscach, także w domowym warsztacie. Pozwalają one na stworzenie wielu przydatnych, a czasem naprawdę pięknych NP. Jeśli chodzi o ozdobne frezowanie drewna, produktów. Najważniejsze parametry i funkcje frezarek. Kupując tego rodzaju urządzenie, zawsze należy przemyśleć, które z jego parametrów SA w danym przypadku najbardziej istotne i do jakich celów frezarka będzie wykorzystywana, jakie materiały będzie chciało się nią obrabiać. Trzeba zastanowić się między innymi nad wielkością sprzętu, wymagana wydajnością i potrzebnymi udogodnieniami. Jest to bardzo ważne, ponieważ nowoczesne frezarki mogą frezować różne materiały, ale jest to zależne od tego, do jakich czynności przystosował je producent. Do tego osoby pracujące w warsztacie hobbystycznie nie będą potrzebować AZ tak zaawansowanego sprzętu jak profesjonaliści w danym fachu. Frezarki mogą różnić się od siebie pod wieloma względami, a ich najważniejsze parametry dotyczyć będą rodzaju sterowania, gabarytów urządzenia, masy frezarki, powierzchni stołu, odległości maksymalnej od czoła wrzeciona do powierzchni stołu, mocy wrzeciona, obrotów maksymalnych wrzeciona, przesuwu w osi X, Y, Z, szybkości dojazdowych X, Y, Z, dokładności, powtarzalności pozycjonowania, silników napędowych, NP. Krokowych, rozdzielczości elektronicznej, automatycznego pomiaru długości narzędzia, mocowania narzędzia. Ważnymi parametrami SA na pewno także te czysto techniczne, a więc przede wszystkim moc urządzenia, które wpływa NP na prędkość obrotowa. To właśnie moc może w dużej mierze wpłynać na wybór modelu odpowiedniego do zaplanowanych prac. Warto jednak wiedzieć, że we frezarkach amatorskich wykorzystuje się przekładnie, a więc nie ma tutaj konieczności posiadania zapasu mocy. Dla początkujących majsterkowiczów, którzy szukają frezarki do nieskomplikowanej obróbki drewna czy innych materiałów, idealne będą Modele frezarek o mocy od 700 do 900. Te do 800 posłuża do tworzenia krawędzi, połaczyn oraz rowków, a te do 900 dysponują takim zapasem mocy, że sprawdzają się przy miękkich, ale też i twardszych materiałach. Nadają się do wykonywania pracy jedna rikę. Bardziej uniwersalnymi sprzętami z większą prędkością obrotowa będą frezarki o mocy od 1250 do 1400. Taki silnik umożliwi wykonywanie nieco bardziej skomplikowanych czynności, takich jak wycinanie kształtów, robienie nacięć, rowków i profili. Frezarki o takiej mocy należą do grupy urządzeń uniwersalnych i pozwalają na pracę z różnymi materiałami, a także na wykonywanie różnych ciekawych dekoracji. Najbardziej profesjonalne frezarki będą miały moc 2000 i dzięki temu, razem z dużą mocą obrotowa, będą radzić sobie nawet z najtwardszym drewnem. Tym, na co trzeba zwracać uwagę w czasie zakupu frezarki, jest także prędkość. Im będzie ona wyższa, tym większa będzie gładkość frezowanej powierzchni. Większa ilość obrotów to także lepszy sposób na obróbkę najróżniejszych materiałów, to znaczy aluminium, laminatów czy też materiałów kompozytowych. Prędkość frezarki może być regulowana na dwa sposoby, płynnie albo skokowo. Ważnym parametrem tego rodzaju sprzętu będzie również maksymalna średnica frezu. Warto wiedzieć, ile może wynieść ona dla konkretnego modelu, bo będzie to bardzo istotne przy wykonywaniu wszelkiego rodzaju obróbek na całej przestrzeni użytkowania frezarki. Jest to ważne również dlatego, że średnica frezu wpływa bezpośrednio także na moc frezarki. W danej frezarce na komfort użytkowania mogą zaś wpływać dołaczone do niej dodatki, czyli TZW. Dodatkowe wyposażenie, do którego zalicza się między innymi prowadnica równoległa, która znacznie poprawia stabilność prowadzenia frezarki, ogranicznik rewolwerowy, bardzo przydatny przy frezowaniu głębokich rowków, ogranicznik mikrometryczny, który umożliwia ustalenie dokładnej głębokości frezowania, system odprowadzania wiorów, dioda doświetlającą obrabiany materiał. Warto sprawdzić, czy wybrana frezarka posiada tego rodzaju wyposażenie, bo może ono znacznie ułatwić, a także usprawnić wszelkie prace. Obecnie producenci frezarek oferują także wiele różnych akcesoriów, dzięki którym frezarka będzie pracować bezpieczniej i szybciej. Zalicza się do nich systemy chłodniczy i odpyłający, a także czujnik pomiaru wysokości urządzenia. Osoby decydujące się na zakup frezarek CNC powinny zwrócić uwagę na to, że niektóre z nich mają możliwość liniowej i karuzelowej wymiany narzędzi. Liniowa wymiana może być tylna lub boczna i zastosowana przyspiesza wszystkie prace. Natomiast przy karuzelowej wymianie narzędzi, przy wrzecionie jeździ TZW kołowrotek, co sprawia, że wymiana jest bardzo efektywna. Czym kierować się przy zakupie frezarki?
Frezarka jest urządzeniem multifunkcjonalnym, dzięki czemu jest prawdziwa pomocą przy obróbce drewna, ale też metalu, innych materiałów. Może być ona wykorzystywana przez amatorów, jak i profesjonalistów. Najważniejsze jest jednak to, by je odpowiednio wybrać, bo maszyny amatorskie dość znacznie różnią się od tych profesjonalnych, a także różnią się między sobą w kategorii frezarek amatorskich. Po pierwsze, tym co wyróżnia frezarki profesjonalne jest to, że zazwyczaj są one przeznaczone do obróbki jednego rodzaju materiału, drewno albo metal, itd. Natomiast sprzęt przeznaczony do zastosowań przydomowych często jest bardziej uniwersalny i można używać go do obróbki drewna, ale też innych materiałów. Przy zakupie frezarki do swojego domu pod uwagę trzeba wziąć własne potrzeby, ale też oczywiście możliwości finansowe. Za tego rodzaju urządzenie zapłaci się kilkaset złotych, sprzęty profesjonalne będą kosztować nawet kilkanaście tysięcy złotych. Ważne będą także posiadane umiejętności. Osoby początkujące powinny zakupić sprzęt tańszy i dość prosty w obsłudze, by był dopasowany do ich możliwości. Dla mało doświadczonych osób najlepsze SA frezarki jednoręczne, nazywane również ręcznymi. SA one łatwo dostępne w wielu sklepach, zarówno tych stacjonarnych, jak i internetowych. Do wyboru SA zarówno frezarki ręczne o poręcznym, mobilnym kształcie, jak i frezarki stołowe. Trochę trudniej dostępne SA natomiast urządzenia profesjonalne, przeznaczone do fabryk i zakładów produkcyjnych. Trzeba pamiętać, że obsługa takich frezarek wymaga posiadania specjalistycznej wiedzy, która pozwoli na jego prawidłowe użytkowanie i zagwarantuje bezpieczeństwo pracy. Tak więc, wybierając frezarkę do domu należy zwrócić uwagę na takie kwestie jak moc wrzeciona i jego maksymalne obroty, maksymalna odległość wrzeciona od powierzchni stołu, wymiary stołu, dokładność frezowania, powtarzalność pozycjonowania, szybkości dojazdowe, przesuwność osi, rozdzielczość elektroniczna. Z punktu widzenia użytkownika istotne będą także wymiary frezarki, jej waga oraz sposób i poziom łatwości jej obsługi, a także rodzaj silników napędowych. Niezwykle ważna sprawa, która trzeba dokładnie sprawdzić przed zakupem frezarki, jest tryb pracy urządzenia, to znaczy odmiana frezowania. Do każdego zadania wykonywanego przez taką maszynę można bowiem potrzebować nieco innego trybu jej pracy. Biorąc pod uwagę konstrukcję urządzenia, ten tryb pracy, a więc frezowanie, można podzielić na pełne to frezowanie trzystronne. Oznacza to, że w czasie obróbki w danym materiale powstają trzy powierzchnie obrobione, a wymiar obróbkowy jest wymiarem wewnętrznym. Niepełne jest to frezowanie wyłącznie dwustronne. Czyli w obrabianym materiale powstają dwie powierzchnie obrobione. Natomiast wymiar obróbkowy jest w tym wypadku wymiarem o charakterze mieszanym.
Swobodne takie frezowanie jest jedynie jednostronne, w obrabianym przedmiocie jest tylko jedna obrobiona powierzchnia. Wymiar obróbkowy ma tutaj kierunek prostopadły względem powierzchni obrobionej albo kierunek zbliżony. Kolejna rzeczą, na którą trzeba zwrócić uwagę, jest wspomniane już wcześniej umiejscowienie wrzeciona, które może znajdować się w trzech pozycjach. Przez to wyróżnia się trzy grupy frezarek: górnowrzecionowe, dolnowrzecionowe, równowrzecionowe. Do użytku domowego najlepsza będzie frezarka górnowrzecionowa, w której wrzeciono jest położone nad stołem. Taka maszyna ma dość niska wydajność, nie jest więc dobra do wykonywania większej ilości ozdobnych elementów, ale nie jest to problemem w przydomowym warsztacie. Pozwala ona za to na łatwą obróbkę materiału i na zachowanie powtarzalności wzorów. Jest też bezpieczniejsza od innych typów frezarek, dlatego bez problemu może być obsługiwana przez osoby dopiero początkujące w obsłudze tego typu sprzętów. Frezarki dolnowrzecionowe SA natomiast skierowane do tych osób, które mają już doświadczenie we frezowaniu. Wybierając odpowiedni dla siebie model frezarki, do własnych potrzeb trzeba dobrać także jej parametry skrawania. Muszą być one takie, by można było w pełni wykorzystywać moc silnika napędowego urządzenia. Pod uwagę należy więc wziąć tutaj wymiary i własność materiału półfabrykatu, konstrukcję frezu, cechy charakterystyczne frezarki. Wtedy też dobór parametrów będzie polegać na ich ustaleniu względem głębokości skrawania, liczby przejść oraz posuwu, prędkości skrawania. Przy zakupie frezarki, niezależnie od jej rodzaju i ceny, warto też zwrócić uwagę na gwarancję udzielana przez producenta oraz jej długość i dostępność pomocy serwisowej. Ile kosztują frezarki? Chcąc zakupić tego rodzaju sprzęt do swojego domu, oprócz rodzaju, najlepsze będą te górnowrzecionowe oraz modelu frezarki, należy zastanowić się nad tym, czy wybiera się frezarkę zupełnie nowa, czy też używana. Kupując używana frezarkę warto zwrócić uwagę, jak bardzo jest zużyta i czy była wcześniej odpowiednio eksploatowana i konserwowana. Lepiej jest zazwyczaj dokonywać zakupów w sklepach, decydując się na frezarki nowe fabrycznie. Koszt zakupu frezarek SA dość zróżnicowany, wahając się od kilkuset złotych AZ do kilkunastu tysięcy złotych, a zależą od ich rodzaju, różnorodności funkcji i stopnia skomplikowania oraz specjalizacji. Jedna z najtańszych frezarek można kupić za zaledwie 175 zł. Waży ona 4 kg, mierzy 280 razy 15 x 250 mm, a jej moc to 1200 W. Prędkość minimalna a maksymalna takiej frezarki to 11 500 do 34 000 OBR min, a głębokość frezowania to 50 mm, przy rozmiarze oprawki freza 6,8 mm. Jest to sprzęt z funkcja zmiennej prędkości. Kolejny pułap to frezarka górnowrzecionowa o mocy 1300 za 250 zł. Tutaj obroty to 11 000 do 28 000 na min, a skok korpusu to 55 mm.
Frezarka waży 3,5 kg, a w całym zakupionym zestawie oprócz samej maszyny znajduje się także klucz płaski, szpikulec do frezowania. Po okręgu trzy tuleje zaciskowe o średnicach 6, 8 i 12 mm, adapter do odsysania pyłu z redukcja, aluminiowa prowadnica równoległa. Mechanizm umożliwiający precyzyjną regulację położenia frezu względem krawędzi materiału. Natomiast za 300 zł można kupić frezarkę górnowrzecionowa, która będzie posiadała takie funkcje i udogodnienia jak regulacja obrotów, ogranicznik głębokości, blokada wrzeciona, prowadnica równoległa, podłaczenie do odsysania pyłów, narzędzie do wymiany frezu. Taka maszyna waży około 4 kg, jej moc to 1100, a liczba obrotów na minutę wynosi 11 000 do 30 000. Uchwyt do frezów to odpowiednio 6,8 mm, a wysokość podnoszenia to 55. Sprzętem z nieco wyższej półki cenowej, ok. 800 zł, będzie frezarko-wycinarka o mocy znamionowej 710 w wadze niecałych 2 kg. Tutaj prędkość obrotowa na biegu jałowym to 10 000 do 30 000 obrotów na min, głębokość frezowania wynosi 0 do 35 mm, a głębokość wycinania 0 do 40 mm. Tego rodzaju urządzenie jest wyposażone w blokadę uchwytu, elektroniczna regulację prędkości, łagodny rozruch. W zestawie kupuje się również wymienne przystawki do wycinania, do frezowania wgłębnego, do frezowania wycinania pod katem w zakresie 30 do 45 stopni. Jedna z droższych opcji frezarek, które sprawdza się w użytku domowym, będą modele, których ceny sięgają około 1300 zł. W takiej cenie można zakupić frezarkę górnowrzecionowa o mocy 1400, która waży ok. 5,5 kg, a jej wymiary to 190 razy 240 x 102 mm. Wśród parametrów takiego sprzętu można wymienić również zmienna prędkość, prędkość minimalna, maksymalna w OBR. Min 10 000 23 000 rozmiar oprawki freza wynoszący 40 mm i głębokość frezowania sięgająca 64 mm. Do takiej frezarki dołaczane SA, rolki prowadzące, adaptery do odsysania, prowadnica równoległa, klucze, podstawy owalna i okrągła, osłona wiorowa. We frezarkę z górnej półki cenowej wbudowano także diode LED, która oświetla obrabiana powierzchnię. Serwisowanie frezarek. Zakup frezarki to zawsze pewnego rodzaju wydatek i chce się, by sprzęt mógł służyć bezawaryjnie przez jak najdłuższy czas. Jednak wiadomo, że na skutek różnych zdarzeń mogą się pojawiać niespodziewane usterki. Dlatego też decydując się na zakup frezarki, najlepiej poszukać modelu od producenta, który posiada w naszym kraju swoje serwisy i oferuje użytkownikom swoich produktów możliwość skorzystania ze wsparcia technicznego. Większość frezarek dla amatorów nie jest poddawana tak ciężkim zadaniom, by miało dochodzić do częstych awarii. Większe problemy pojawiają się wśród frezarek CNC, które posiadają znacznie więcej funkcji. Ich serwisowanie jest więc istotne i to z dwóch powodów. Po pierwsze, wszystkie urządzenia bywają wadliwe.
Po drugie, niekiedy pojawia się też czynnik ludzki, czyli błąd w użytkowaniu, który spowodować może awarię. Frezarki CNC nie da się naprawić samodzielnie, zawsze trzeba je przekazać do autoryzowanego serwisu. Naprawa sprzętu przez przypadkowe osoby mogłaby skutkować utrata gwarancji u producenta. Podsumowując, frezarki, czyli narzędzia do obróbki drewna i innych materiałów, pozwalają przede wszystkim na wytwarzanie w drewnie elementów dekoracyjnych. SA to urządzenia często wykorzystywane przez profesjonalistów, jednak po odpowiednim przygotowaniu i wybraniu mniej skomplikowanego modelu mogą z nich z powodzeniem korzystać także amatorzy. Bardzo ważne jest jednak, by frezarki były użytkowane zgodnie ze wszystkimi instrukcjami producenta. Wtedy będzie można mieć pewność, że nie będą one narażone na usterki, będą natomiast pracować bezawaryjnie i bez żadnych problemów. Podsumowując, wybór odpowiedniej frezarki do domu zależy od wielu czynników, takich jak rodzaj pracy, która planujemy wykonać, kluczowe parametry techniczne oraz nasz budżet. Zrozumienie różnorodności dostępnych modeli oraz ich specyfikacji pozwoli nam podjąć świadomą decyzję. Pamiętajmy, że inwestycja w dobra frezarkę może znacznie ułatwić nasze prace stolarskie i przyczynić się do osiągnięcia lepszych efektów. Dziękujemy za oglądanie i życzymy udanych projektów.